Hejłobuzy, cześć, witajcie. Początek vlogaska. Żona mleczko robi dla córy, a ja nagrywam dla was przepis na walentynki. Pewnie już jest na moim kanale. Jest to... Rzucaj, rzucaj! Jasne. Bałagan mi tu narobiłaś. Jest to makaron z krewetkami. Wiem, że to jest banalnie proste, ale też o to chodzi, żeby to był prosty makaron na walentynki. Żona mi podsunęła ten pomysł, bo ja uważałem, że to jest bardzo proste. A jeszcze na kanale, nie wiem czy widzieliście, jest torcik na walentynki.
Torcik był pyszny. A jeszcze chciałam powiedzieć, jak ktoś nie lubi krewetek, to z czym może zrobić?
Torcik był super. Z kurczakiem może pokroić sobie cukinię na małe kawałeczki, też się uda.
Okej, dobrze.
Nie to samo, ja uważam, że to nie jest to samo, ale alternatywa jest. Pewnie dzisiaj odpowiemy też na jakieś nurtujące was pytania i pewnie dowiecie się więcej informacji co do naszej działki. Dobrze, to co? Uciekam. I niestety siedzimy w domu. Walentynki oczywiście możecie się wybrać na jakiś spacer. Oglądasz zadranki.
Co w Stanach się dzieje, wiesz? Powiem ci, że tam to się dzieją hity.
A tu Karoliny pudełko walentynkowe na prezent, na walentynki dla dziewczyny, a później wam pokażę pewnie więcej. A my się szykujemy, słuchajcie. Szykujemy się dzisiaj. Wstaliśmy wcześnie i szykujemy się, bo idziemy do pracy na...
Chciałabym zauważyć, że z tego, co widzicie za Darkiem, moje <laughs> szlafroki nie zostały jeszcze uporządkowane.
Nie było na to czasu, słuchajcie.
Nie, bo nie mam na nie pomysłu, o to chodzi. Ja mam czas, tylko nie mam pomysłu na te szlafroki. Nie mam na nie miejsca, Darek. Musisz mi pomóc znaleźć miejsce.
Don't judge, don't judge.
Don't judge.
Jak tu ładnie, bo tam się tak czarno się zrobiło.
Czarno się zrobiło.
Teraz takie same pamiątki mam po domach. Zobacz, jaką pamiątkę.
Po domu rozstawione.
Jaka słodka. Jak później zaprezentuję wam nowe torebki, bo widzicie, jest ich teraz mnóstwo, ale były nagrywane.
Wiecie co, przepraszam, że ja je tak położyłam, ale po wczorajszym live'ie tak.
Dzisiaj na szkoleniu jedzonko mamy od kuchni Żoliborz. Zobaczcie, Dariusz tu wymyślił jakieś śmieszne rzeczy. Do widzenia.
A co to jest w tych foliach?
A tu są burgerki.
O, super.
I tu jest, uwaga, uwaga,
Schabowe!
ziemniaki. <laughs>
Ja to się na awokado cieszę.
Ja też.
Na awokado, na takie bekonik w tym.
Tak.
Karkus, prosty człowiek ma schabowego.
Wymyśliłem tak. Rolatkę z rukolą, z truflami, awokado i szynka. Tu zaś śliwki, gorgonzola, bekon.
Bekon.
I tu jest zupka.
Jezus,
Jeżeli papą, a tu proszę otworzyć.
A tu żoli papą?
Kanapki pewnie.
Tu są burgery.
Kanapka. Wow!
Mini burgerki zrobili. No otwórz.
To takie mini, mini jak normalny burger.
Myślałem, że będą mini, ale zrobili takie duże.
Nie wiem, czy to nie jest mini, Dariusz.
Otwieraj, otwieraj.
Może tam nie ma nic.
Otwieraj.
O, coraz mniejszy się robi ten burger.
Mokra, wiesz co mokre.
O, ale fajny.
Uuu, żoli papon, popon, si kalafon, jak to Dariusz mówi. <laughs>
Fajny jest, o jest.
Ach,
Dwa takie zjem, jestem najedzony.
Mini burgerek dla Karolinki.
na zdrowie, kakus! <laughs>
Słuchajcie, dziś jesteśmy w Action. Pokażemy wam nowości, które się tutaj pojawiły. Jesteśmy w środku tygodnia, więc nie ma praktycznie ludzi i nie było kolejki. Ale fajna ozdoba. Ale ciężkie to jest. 12 zł.
O, te są fajne.
Mydło? A cleanery?
Ładnie pachną. No. Cześć Karol, co ty tutaj robisz? Zegarek, właśnie jakiś sztos.
A zobacz, jakie fajne cotton ballsy.
Mamy lusterko do... O, lusterko do make-upu, ale wiecie, co mi się podoba? To. Do organizacji. A, jeszcze są okrągłe. I tu jest mój ulubiony dział remontowy. O, zobaczcie. O, hej. Stopery. To 12 zł. Dobra cena, czy nie? 10 sztuk? To po prostu uwielbiam. Do zatykania dziurek. Chyba czas już na Wielkanoc. A zobaczcie, jakie ładne jajka dekoracyjne.
No ładne, za tą Wielkanoc.
No.
Ale patrz, Darek, na ten regał.
O, to jest sztos.
To jest mega. To jest na kwiatki.
I to jest fajne też, wiesz gdzie? Na działkę by było.
No mnie to się mega te podobają.
Te takie lampiony.
No, fajnie wyglądają.
A to też na zewnątrz, żeby było fajne, wiesz?
Patrz, taka wielka rama. 38 zł.
38?
No.
Też ten zegar jaki wielki, a ile kosztuje?
To faktycznie. Takie malusieńkie.
O, tutaj na imprezę będziecie robili? A i zobacz, od razu są ten. Widzisz, patrz. Pokrowiec.
No, jak na tych, na imprezkach.
I tak ładnie wygląda.
Ile masz od razu te.
Ile to kosztuje? 90 zł, pokrowiec 27.
Od razu masz siedzenia do tego.
O, to jest fajne, zobaczcie.
Patrz, po 18 zł, 10 zł. Może jakiegoś zająca, Betty.
Barana.
Barana. I ja tu, słuchajcie, teraz zabłądziłem w produktach. Tutaj do sprzątania. Jakie szaleństwo. Fajne, no. O wow.
Chciałbyś to dostać?
Nie.
No, ja wiem, że ty byś chciał, nie?
Fajne, konfetti balloon. Super. To fajne na pierścionek zaręczynowy.
Proszę cię, Dariusz. Pierścionek zaręczyny to wiesz, musi być Tiffany.
Tak.
Pudełko, a nie tam.
Nie tam jakiś action. Zapomniałem. A tu są zapachy. Betty, widziałaś to?
Co?
Jakie zapachy są?
To są zapachy?
O, perfume.
I love you now and forever.
Forever and ever.
Uuu.
Fajnie, fancy. A to jest ten mrożony?
Zamiennik ryżu. Dałam dużo czosnku i parmezanu i doprawiłam.
A to pulpeciki.
No to pulpeciki w sosie pomidorowym z ricottą w środku.
One są mięsne? O, fajne. Tulipany też w Lidlu kupiłaś, nie?
Tak, dzisiaj kupiłam w Lidlu 3 takie wiązki, no ja lubię z Lidla, się opłacają.
Ładne są.
Nie wiem, czy wody nie powinno być więcej, ale to...
Nie, tak z 2-3 centymetry.
Chciałabym Wam pokazać nową biżuterię, która pojawiła się na sklepie StylizacjeTV. Dawno nie było nowości, wszystko było, wiecie, na święta, teraz właśnie mamy takich kilka fajnych rzeczy. Między innymi te kolczyki srebrne, to jest zupełna, zupełna nowość. Co mi się w nich podoba? One są na sztyfcie, wyglądają jak kółeczka. I zobaczcie, wyglądają na takie dosyć duże kółeczka, natomiast one są bardzo lekkie, one są puste w środku. I tu na końcu jest taki kolec jakby. I zakładamy na sztyfcik, są bardzo proste do zakładania. Wiecie, z kółeczkami czasami jest problem, z tymi nie ma. Z nowości mamy też błyskawice. Prosiliście o to, żeby się pojawiły na stronie i udało nam się to zrobić. I słuchajcie, mamy je w dwóch kolorach, srebrne i mamy srebro pozłacane. Także dwie błyskawice, jak widzicie. W zależności od tego, czy wolicie złoto, czy srebro. Już Wam pokazuję, jak wyglądają na szyi. Pamiętajcie też, że wszystkie nasze naszyjniki są zakończone przedłużkami. Dzięki czemu możecie dopasować je do swojej szyi. Czy chcecie dłuższą, czy krótszą, czy bardziej przy szyi, czy bardziej na dekolcie. Pamiętajcie, że możecie kupić sobie przedłużkę na naszej stronie i przedłużyć sobie dowolny naszyjnik, jaki macie w domu. Jeżeli macie choker, który chcecie nosić w formie dłuższego naszyjnika, to też możecie to zrobić. Słuchajcie, z okazji walentynek mamy dwa serca na stronie i są prześliczne. Uważam, że naprawdę się wspaniale prezentują. One są oczywiście pozłacane 24-karatowym złotem. Wyglądają tak. No tutaj mamy taki bardziej ażurowy wzór, taki Takie trochę jakby piórka połączone. No jest cudowne to serce, idealne na walentynki. A drugie jest prostsze, minimalistyczne i wygląda dokładnie tak. Także też wspaniale. Tutaj na końcu mamy oczywiście przedłużkę z serduszkiem, więc też dopasowujecie pod siebie. Już Wam pokażę, jak wygląda to na mnie. O, i zobaczcie, tak to serce się prezentuje na mnie. Sorry za hałasy w tle, ale dzieciaki się bawią. Moja przyjaciółka przyjechała i właśnie robiliśmy zdjęcia biżuterii, także bardzo mi się podoba. I już Wam pokazuję, jak wygląda to ażurowe, czy piórkowe serce. I zobaczcie, i drugie wygląda tak. Bardzo ładnie się prezentują oba. Także napiszcie na dole w komentarzu, co Wam się podoba z nowości. Oczywiście mamy też kulki na stronie, te klasyczne nasze wzory. Troszkę zmieniliśmy też ceny, więc zajrzyjcie na StylizacjeTV i zobaczcie, co fajnego możecie dostać na walentynki. Im wcześniej zamówicie, tym wcześniej będzie ten prezent u Was. Pamiętajcie też, że mamy przepięknie pakowane już na prezent, nie musicie nic kombinować, żeby komuś wręczyć. Także panowie, to jest dla Was ważna informacja.
Cześć, witajcie w car vlogu.
Hej!
Dawno nie nagrywaliśmy takich filmów, więc wracamy.
I nagrywamy.
Łyk wody.
Chcę wam najpierw polecić pomadkę, bo jest super i kupiłam ją sobie wczoraj w Rossmannie, jest ekstra.
Jaka jakość była.
Jaka jakość. Co chciałeś pogadać, Darek? A, mamy zrobić Q&A.
Chciałem wam też powiedzieć, że zwycięzca ostatniego konkursu jest zaznaczony w opisie pod ostatnim filmem, który wygrał szczoteczkę, więc gratulujemy. Może ja zacznę od razu w sprawie działki. Było dużo za i przeciw, ale w końcu się udało i podpisaliśmy umowę wstępną. Jak na razie musimy czekać na dokumenty, bo las ma prawo pierwokupu, więc prawdopodobnie za 12 tygodni będziemy właścicielami.
Słuchajcie, prawo jest takie, że jeżeli na działce jest kawałek lasu, a ten...
Kawałek lasu.
I to słuchajcie, to poczekaj, to nie przylega do lasu, to jest najlepsze.
U nas jest dosłownie parę metrów.
Nawet notariusz to powiedział na spotkaniu, że to jest dziwne prawo, bo po co, wiecie, zarząd, jak to się mówi, leśnikowi, tak leśnikowi, czy tam...
Kawałek lasu, gdzie nie jest przy lesie.
Tak, gdzie nie jest przy lesie, jest po prostu randomowo gdzieś na działce, ale ponieważ jest to działka w części leśna, w małej części, musimy to zgłosić do lasów państwowych i muszą lasy wyrazić swoją, albo nie muszą, bo nie muszą wcale odpowiedzieć na to pismo, wyrazić, że nie chcą kupić tej działki i wtedy my możemy ją kupić.
Już jest zgłoszone. Jest tak, że lasy wcześniej wyraziły pismo, ale według prawa musimy tą umowę wstępną zapytać, więc decyzja już jest, ale poczekamy.
Jeszcze raz zapytać. Uważajcie, jak będziecie kupowali działkę leśną, to pamiętajcie, że to będziecie musieli przejść i rolną.
Tak, i rolną, bo to też jest z dokumentu, bo u nas też jest kawałek rolnej i musimy też dokumenty zgłosić właśnie.
Także myśleliśmy, że wyjdziemy, słuchajcie, że będzie już działka kupiona.
Są zgłoszone już. Po tygodniu, dwóch.
Myśleliśmy, że będziemy zamawiać coś, żeby postawić na tej działce, co też wam będziemy nagrywać, ale niestety musimy poczekać, żeby to wszystko się przeprocesowało.
Jeszcze 3 miesiące musicie poczekać.
Tak, my musimy poczekać 3 miesiące.
A wy na efekt.
A wy na efekt. I słuchajcie, chcemy wam już pokazać tę działkę naprawdę, ale nie chcemy zapeszać. Mam już nagrane takie ujęcia, gdzie odwiedzamy tą działkę. Pojechaliśmy z pilotem, żeby sprawdził, czy jest przejezdna, czy da się wstawić to, co chcemy wstawić.
Czy droga, wszystko.
Nie chcę nic za dużo mówić.
Już za dużo powiedziałaś.
Już za dużo powiedziałam, ale słuchajcie, no jestem bardzo zadowolona, że nam się udało. Państwo, którzy nam sprzedawali, byli przemili, przemili po prostu.
Tak.
Bo jestem
Starsi państwo, ale opowiadali swoje życiowe historie związane z tą ziemią i tak.
tak. To jest niesamowite, jak się słucha takich rzeczy. I po prostu wydaje mi się, że oni musieli nas zobaczyć, żeby też się upewnić, zaufać nam, że będziemy...
Nam zaufać też.
Wiecie, jak to jest, ktoś kupuje od was coś takiego wartościowego, coś, co mieliście całe życie. Nawet jak kupuje od was auto, chcecie, żeby kupiła to osoba fajna, <laughs> żeby to kupiła osoba, która tego nie zaniedba, nie zniszczy.
Tak, część waszego życia. Wiadomo, że chcecie, żeby ktoś to kupił i zapłacił jak najwięcej pieniędzy. No to też jest taka prawda.
Tak, ale mi chodzi o to, że fajniej się czujesz, jak kupuje to ktoś, kto...
I poznajesz tą osobę.
Tak, to jest, wiesz...
Myślę, że się z tym państwem na pewno zaprzyjaźnimy, bo oni mieszkają też blisko, więc
Mieliśmy trochę stresu, ale mieliśmy też ostatnio trening ze stresu.
warsztaty.
Warsztaty takie na temat stresu. I chciałabym was zapytać, czy chcecie posłuchać w ogóle na ten temat. Czy chcecie się spotkać z osobą, która szkoli, która opowiada o tym, która mówi, jak radzić sobie ze stresem. Ania była super, szkolenie było wspaniałe i dzień po szkoleniu pojechaliśmy właśnie do notariusza.
Mhm.
I powiem wam, że przez to nie stresowałam się tak bardzo, jak zwykle bym się stresowała, bym nie mogła spać, bym myślała o tym, brzuch by mnie bolał.
Jeszcze mieliśmy spotkanie wcześniej i tak na czas, na styk byliśmy.
Byliśmy bardzo na styk, ale niczym się nie stresowałam. I powiem wam, że tak, notariusz nam się trafił gnieciony, co się tu stało?
I pan notariusz był fajny. Właśnie nie wiem, coś osobę.
Ja nie wiem, Darek, co ty walnąłeś się?
Może, nie wiem.
Co ty, obtarłeś się? A może spałeś na czymś i tak odgniotłeś?
Tak, może tak na ręce. Może w domu wam pokażę, bo Karolina nie pochwaliła się, ale wypuściła nową kolekcję torebek. Taki portfelik, paski, co tam wypuściła jeszcze dwa kolory, parisek w Safiano.
A nie pokazywałam we vlogu?
Nie ma nic we vlogu pokazane.
<gasps> Mieliśmy, tak, chciałam powiedzieć.
Był zestaw walentynkowy z kosmetykami, był tusz do rzęs Bobbi Brown i zapach od Kiliana. I boksy w 2 dni się wyprzedały. Więc bardzo dziękujemy.
Ale też były bardzo korzystne cenowo, dużo osób napisało.
Bardzo, bardzo dziękujemy.
Ale słuchajcie, chcemy z Anetą stworzyć też torebkę na WOŚP, wystawić ją na licytację i uszyć ją tylko w jednym egzemplarzu. I zastanawiam się, czy nie wypuścić torebki holo.
Wow, dobry pomysł.
Wiesz, żeby zrobić totalnie holo, pariskę, petit Paris i pasek.
I takie odblaskowe, takie lustro.
Tak.
O wow, to ludzie będą się o to bili.
Mam nadzieję, no bo to ma pójść licytacja na WOŚP.
Szczytny cel.
Szczytny cel.
Sam nawet o ten.
Ja też będę licytować, bo ja chcę tą torebkę.
Się okaże, że ja ją kupię.
<laughs> Ale nie, wiecie o co chodzi, że chcemy coś takiego wypuścić niepowtarzalnego.
Świetny pomysł.
No i też myślę o torebce zupełnie nowej.
Ja też wymyśliłem jedną torebkę.
Właśnie wymyśliłeś i będziesz robił swoją kolekcję.
Tak. Nie kolekcję, po prostu jedną torebkę moją.
Twoją, a torebkę dla facetów?
Dla dziewczyn.
Ty wymyślisz torebkę dla dziewczyn?
A co, nie mogę wymyśleć? Ja mówiłem, że jestem kreatywną osobą, ja dużo rzeczy w życiu robiłem i dużo rzeczy w życiu wymyślę.
Nie wiedziałam, że chcesz mieć swoją kolekcję torebek.
Ja nie muszę, nazwę ją twoją, żeby wtedy nikt nie będzie wiedział, oprócz was.
Mam podkraść twój wzór?
Nie, ja ci dam cały pomysł, ty ją wyprodukujesz.
A w ogóle słuchajcie, mieliśmy jechać do Holandii zaraz po świętach.
Teraz. W świętach.
Już byliśmy gotowi, jedziemy do Holandii, pakujemy się.
Mieliśmy odebrać autko nowe, bo słuchajcie, to autko mamy dopiero niecały miesiąc. Mieliśmy je odebrać 27 I mieliśmy jechać od razu.
I mówimy, i jedziemy do Holandii.
I lockdown w Holandii był nagle.
Pakujemy się. <laughs> Nagle zamknęli Holandię.
I pojechaliśmy sobie.
I pojechaliśmy sobie, ale wiadomo, że nie tylko my jesteśmy w takiej sytuacji. Chcieliśmy mamę po prostu odwiedzić, ale mówimy, pojedziemy do Holandii, będzie fajnie.
Tak.
Wszystko zamknięte, no cóż, trzeba to przeczekać.
Zobacz, dopiero były święta, teraz muszę odliczać do kolejnych świąt.
Nie chcę słuchać o świętach. Czy wy też po prostu nie możecie? Ja nie mogę świąt dalej, daj mi spokój.
Zobacz, jak pięknie pada. W ogóle ja mam pomysł, w przyszłym roku nie robimy Wigilii 24, tylko zrobimy w styczniu, jak spadnie śnieg.
Okej, uciekamy, love you, bye!